Siemanko widzowie, z tej strony AgroTeamPalikówka. Witam na dzisiejszym vlogu. Deszczyk zawitał aktualnie. Dzisiaj vlog z uprawy. Ale w końcu deszcz zawitał. U nas teraz ciężko z deszczami było przez ostatnie czasy. I szczerze fajnie zaczyna popadywać. A u was widzowie jak żniwa rozpoczęte? Bo u nas jęczmienie zakończone na tą chwilę. Teraz będziemy szykować się powoli pod rzepaki. Szczerze, chmura idzie bardzo ładna deszczów. A w tej chwili uprawiam agregatem 2,1 metra, coś takiego jest. John Deere 600M. Do uprawy jest na tą chwilę mniej więcej zostało może coś koło 12 hektarów. Już troszkę uprawiliśmy przez ostatnie dni. Na tą chwilę dzisiaj do uprawienia będzie pewnie coś koło 4 hektarów. Ale fajnie zaczęło popadywać. Jestem zadowolony, że w końcu jakiś deszcz do nas zawitał. Bo przez ostatnie czasy było bardzo ciężko, jeśli chodzi o sam deszcz. Susza jak nie wiem, ale na tych kawałkach przy lesie to już jest taka wilgnawa ziemia, ale teraz jak deszczyk w to popada, to będzie można. No to widzowie, za chwilę się widzimy z powrotem. Może z głowy coś jeszcze nagram, jakiegoś vloga. Dobra widzowie, jesteśmy aktualnie na kolejnym polu. Tamto skończyliśmy, teraz lecimy na kolejnym. Najpierw zawsze teraz robię ścieżki technologiczne, a potem wszystko pozostałe. Podpadało lekko, to można teraz fajnie uprawiać. Pewnie myślę, że ten vlog jakoś powinien wyjść. Może środa, czwartek, jak się uda. Chyba że może jutro we wtorek by się udało. Niestety film ze żniw nie wyjdzie, bo coś się popsuło. Chyba że jeszcze uda mi się naprawić, ale on później wtedy wyjdzie.
Tu jest chyba, bo jak dobrze kojarzę, hektar jakiś. Coś koło tego, może lekko więcej. Nawet ładny. Tutaj fajnie sypało. Bardzo ładny tutaj jęczmień był. Mógł sypać coś koło, to były chyba najlepsze działki, to coś chyba koło 6 a 8 sypało. A u was, widzowie, jak sypał jęczmień? Napiszcie w komentarzu. Ogólnie to jest mój pierwszy vlog. Nie wiem, jak jeszcze dokładnie je prowadzić, ale postaram się nabyć dużą wiedzę, dzięki też wam. Więc napiszcie w komentarzu, co byście jeszcze zmienili mniej więcej. A tak to na razie będę to robił i będziemy się widzieć, jak będę kończył to pole. No widzowie, kończymy aktualnie, no jeszcze dokończymy. Zostały mi 3 przejazdy plus poprzeczniaki, ale znowu deszcz zaczął padać. Więc się dzisiaj zapowiada na deszczyk. Tak się prezentuje pole. No to dzisiaj pewnie jeszcze zrobimy jeden kawałek poza tym i chyba na dzisiaj będzie koniec. A resztę to będziemy robić jutro od rana. Jakby dzisiaj w nocy jeszcze lekko popadało, to jutro by szło fajnie robić. Będziemy się widzieć, jak będę robił poprzeczniaki. Także widzowie, już zostaje ostatni przejazd, jeszcze dwa poprzeczniaki. Jedziemy na kolejny kawałek. No w sumie mogę wam nagrać przejazd nawet. Jakiś deszczyk zaczyna troszkę popadywać.
I nie wiadomo, co to będzie szło. Coś... Te chmury szare trochę przeszły, ale mówią, że z najmniejszej chmury największy deszcz. Więc będziemy widzieć, może jeszcze coś popada dzisiaj. Się lusterko na gałęzi troszkę wygięło. Trzeba będzie go nastawić za chwilę. Idzie jakaś kolejna fala deszczu już takiego mocniejszego. Więc nie wiadomo, co to będzie. Po uprawach trzeba będzie umyć ciągnik. Ale ładnie zaczyna to pole wyglądać. Teraz wyjdą samosiewy, to potem do orki to jeszcze będzie chwilę czasu. Może by się udało z jakąś talerzówkę ogarnąć albo coś. I by się uprawiło. Przed samą orką. Też trochę się zapycha, bo zostaje dużo resztek. O. Się zapchał.
Się trochę myka zrobi. To pewnie dzisiaj vloga zmontuję, to może jutro go wydam. To dzisiaj zaczyna fajnie popadywać. No i znowu szukało. Się teraz poprzeczniak zrobi. Widzowie też możecie napisać w komentarzu, jak wam się teraz podoba jakość na nowym GoPro. Bo ostatnio kupiłem. A, trochę do tyłu. Tak sucho, że nawet agregat nie chce się wbić. To by tylko i wyłącznie głębosz by zrobił robotę.
Dobra widzowie, także nie będę też jakoś przedłużał, tylko teraz się z wami na chwilkę pożegnam i będziemy się widzieć, jak będę jechał na kolejny kawałek. Także widzowie, jedziemy na kolejny kawałek. Trochę bagno tu jest i trzeba uważać na lusterka. O, światła też dobre. O, dyni też tutaj dużo jest. Ładnie urosło. No, niby polało, ale dalej sucho. Ale zawsze coś pokropiło. Już nie jest aż tak źle.
Także widzowie, będziemy chyba się powoli żegnać, bo już będzie koniec. Bo film też, żeby nie wyszedł jakiś godzinę albo pół. A tak to będzie tylko mój pierwszy taki vlog. Więc też nie wymagam od siebie, żeby jakoś jeszcze tak w miarę robić długie i w ogóle. Więc napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, co byście jeszcze tu mogli. Będę się was słuchał, waszych rad, co polepszyć, co nie. I chciałbym was serdecznie zaprosić jeszcze na mojego Discorda, który będzie w miarę w jakimś najbliższym czasie robiony. Więc jakbyście chcieli czasami ze mną wieczorkiem pogadać albo coś, więc można będzie wbić. Może Discord może będzie za jakiś tydzień, za dwa. Ale w kolejnych filmach na pewno pojawi się może już link do Discorda w opisie. Także na razie, pa!